Nie dzwoń do mnie więcej, wbijasz mi nóż w serce, bo wybrałeś jedno z trzech.
Pani może w tym czasie poczęstować się babeczką, oczywiście na mój koszt.
Dziękuję.
No pani Jolu, ale rzeczywiście muszę przyznać, że ta oferta jest bardzo atrakcyjna.
Wiedziałam, że się pani spodoba.
Proszę bardzo. Co się stało? No co się stało?
Pokalało panią!
Mnie?
Ja to przyszłam tylko z taką propozycją dla pani.
A o co chodzi?
No bo tak pomyślałam, że w obliczu nieuchronnej śmierci ludzie jednak powinni się wspierać, prawda?
No oczywiście, że tak.
Ja wesprę panią, pani wesprze mnie. Chciałabym pani zaproponować taką zniżkę dla moich krewnych. No tak, no więcej tutaj ludzi teraz będzie przyjeżdżało, więc pomyślałam tak na przykład na hasło Jola 20% zniżki.
Co? Ile?
No dobrze, 10, pani Halini. Jakby się okazało, że nikt w rodzinie nie ma na wieniec, a po mnie żadne oszczędności, mój Boże, nie zostaną, co ja mam. Także co, 15%?
Nie, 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 nie. To 10 i tylko kawka i ciasteczko, dobrze?
Tak jest. To ja poproszę kawkę i ciasteczko, ale już na nowych zasadach.
No. Ale jeszcze moment, bo pani powiedziała, że ja wesprę panią, a pani wesprze mnie.
Tak, oczywiście.
Tak.
Tak, tak. I wrócimy do tego tematu.
No, tak. Aha.
Pani Halinko, oczywiście. Ja teraz tylko sobie jeszcze zadzwonię w jedno miejsce. Aha, podwójne mleczko. Wrócimy, wrócimy, oczywiście.
Ciasteczko proszę. No ja wiem, że nie powinnam, ale wie pani, jakoś trzeba sobie to życie osłodzić.
Tylko zaznaczam, że są twarde.
Nie szkodzi, wezmę za pół ceny.
No tak też myślałam.
Mężczyźni to są hieny. Oni nas wykorzystują, naszą dobroć. W ogóle chcą nas tak wyssać do szpiku. My to jesteśmy po prostu jak te drożdżóweczki. Widzi pani, otwieramy się. Dajemy z siebie wszystko, co najlepsze. Całą delikatność, całą słodycz, całą chemię.
Będzie 17 zł.
Jasne, proszę, reszty nie trzeba.
Reszty nie trzeba, dziękuję.
A oni nas, proszę pani, tak... Jezu, nas, proszę tego... Pożerają!
Do widzenia.
Pożerają nas!
Do widzenia.
Pożerają nas, że nie zostaje z nas nic. Jak do widzenia? Dziecko, nie ufaj! Mężczyznom nie ufaj!
Przepraszam, czy mogę poprosić jakąś serwetkę?
A co? Rączki urwało, oczki wypaliło? Są tu serwetki, proszę sobie podejść wziąć. Trzeba podać, pod nos podstawić.
Przepraszam.
Co przepraszam? Tylko musimy wam służyć całe życie, a wy co będziecie nas, tylko będziecie nas wykorzystywać? Ale proszę bardzo, oczywiście, no po to
Przepraszam.
Pani Jolenko, ja naprawdę, ja nie chcę być niemiła, ale pani jest naprawdę bardzo zdenerwowana i może pani by poszła, położyła się, odpoczęła, a może jakiś spacerek, co?
leżą, prawda? Nie. Pani Halinko, niech pani przestanie, przecież ja nie mogę pani tutaj zostawić samej na pastwę tych hien.